No dobra widzowie, więc dzisiaj będziemy... Ogólnie Dynia nam powiedziała, że ma dla nas niespodziankę, więc mów, Dynio. To...
Tak, ogólnie mam dla was niespodziankę, ale musicie zrobić trzy rzeczy. To pierwsza rzecz to jest spiąć się na drzewo. Druga rzecz, dać mi jakiś prezent. To... A trzecia rzecz to znaleźć tą niespodziankę, którą wam, dla was przygotowałem. Więc powodzenia. Ruszajcie, panowie.
Co jest? Dynia nam powiedziała, że takie rzeczy musimy zrobić.
Dziwne, że nie powiedział pozdrowienia Dnia Zenek jak ostatnio.
<laughs> No, dobra, chodźmy. Pierwsze co?
Fajne.
Wspiąć się na jakieś drzewo. Ja bym się wspiął na tamto drzewo.
Okej, to jest...
Ej!
Jestem mistrzem wspinania się na to drzewo.
Tak. To było jakoś, że tutaj. Jak to trzeba było? A tutaj.
Normalnie bym tak szybko nie wszedł.
Ło, już tutaj wszedłeś.
O, poglądam sobie telewizję.
O dobra, to ja też tutaj wejdę.
Poglądam sobie telewizję.
Ale weszłem.
Ale fajne. Wow! Fajne.
Trochę niżej.
Co tu się dzieje?
Postaram się.
Nie, poglądam sąsiada.
O, strasznie. Dobra, trochę wyżej.
Sąsiada poglądam. O, nasza baza.
Dobra.
Ej, nasza baza, jesteśmy popularni. Nasza baza jest w telewizji.
Dobra.
Drzewnej, oczywiście.
Chodźmy. Zaliczone zadania.
A, a, a jak wejść? Nie, nie wiem. Tak?
Dobra, dawaj, zejdź.
Tak. Dynia Zenek, coś ty nagadał nam, że my musiałem się wspiąć.
A, dobra. Jeszcze dwa zadania, czyli musimy dać mu prezent.
Dy, co lubią dynię?
E, co lubią dynie? Poczekajcie.
Dynie lubią...
Dynie lubią... Ale poczekaj, bo tutaj już... E, nie, może... Ej, mam pomysł, może taką tarczę, zobaczcie. Zobaczcie, może, może taką tarczę, ale będzie, będzie się chronić, będzie idealnych rozmiarów.
Nie, to nie. Ale za bardzo zardzewiała. Ja nadal wiem.
Dobra, to mu... Czekaj, to co? To jest grupa na jajca. To może coś tam poszukamy.
Ja
Chodź tutaj na chwilę, chodź tutaj na chwilę.
ja słyszę do pana jajca. No.
Dobra, to ja coś poszukam.
I znaleźć niespodziankę.
No. Dobra, to... to...
Ja idę tam.
Okej. Dobra, to my znajdziemy jakąś niespodziankę dla niej. Szyszkę?
To może być ta prezent. Bo w sumie to jest rzadka wszystko. Ale nie.
Dobra, to może to.
E.
Tą szyszkę faktycznie wziął. I, i mi Dynia Zenek mówiła, że ona bardzo lubi liście jeść.
Jak lubi bardzo
To i tą szyszkę.
Ej!
Mamy dwa prezenty dla niej.
A tak w ogóle, jak my to nie wiedzieli?
No, co?
Hmm? Bo patrz,
No nie wiem, to, że to... Co?
tam coś może... One mają może prezent, ukradły.
Kto?
Taki, nie widzisz?
A, ptaki.
Dziękuję wam. Teraz po prostu znajdźcie niespodziankę.
Ogólnie y, mamy taką roślinkę.
A, mamy
Mamy, zobacz! Dynię ozerek.
Niam, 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 niam.
Wspięliśmy się na drzewo.
Niam, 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 niam.
Czekaj, cicho. Wspięliśmy się na drzewo y, i znaleźliśmy pre prezent. Y, masz lisie, bo mówiłem, że lubisz, i masz fajną szyszkę do zabawy.
Mm. Niam, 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 niam.
No, czekaj, nie mów, nie mów. O dobra, czyli musimy to znaleźć, więc idziemy. Jak, mu jak musimy to znaleźć, to ja bym...
Au! Coś chyba... O, patrz, może to jest plastik.
Co to jest?
Nie, raczej nie.
Tutaj, tutaj nic nie ma chyba.
Piki są, ale nie.
Tutaj raczej, nic raczej nie będzie. Nie, nie no, ja to nie widzę.
Jeszcze tu...
Może chodźmy.
Tutaj mieliśmy dużo ptyków.
Może to jest jakoś obok...
Na tym podwórku mieliśmy...
Może to jest jakoś obok naszej bazy, poczekajcie. Tam nie ma.
Nie, tam nie! Ja tam kiedy... Tutaj tego nie ma.
Tutaj nie ma, to chodźmy. Szupelka. Nie no, ciekawe gdzie to może być.
Ej, jest tu to... To...
Coś, coś, jest jakiś prezent, coś. Jakaś niespodzianka.
Coś jest coś, coś, coś.
Dobra, więc chodźmy.
No dynia, dyni? Okej.
Co?
Witajcie, to moja rodzina. Witajcie w składzie.
Ale czekaj, co? W jakim składzie?
I cześć. Cześć, to jest moja rodzina, a to jest Dynia Janek.
O, ty też to mówisz? Ty też mówisz?
No a co?
O, a ta, a ta duża...
Przecież każdy.
To jest wasz tata?
Tak, to mój tata, więc poznajcie się z moją rodziną.
O kurde, znaleźliśmy rodzinę dyni! Dobra, więc my się z nią zaprzyja zaprzyjaźniliśmy.
Hmm. A ty gryziesz? Nie, on nie gryzie.
A więc my się z nią zaprzyjaźniliśmy. Do zobaczenia i cześć! Puh!